Nagrywam.
Tym razem z wizytą u naszych południowych sąsiadów. Jesteśmy w sercu Karkonoskiego Parku Narodowego. I zaraz odpalimy kaczuszki. Czarna mamba aż zadowolona, że mogła rano wstać i iść potłuc. Kapral Hugo. Stanowisko ogniowe odpalone, broń wyzerowana, a nasz cel jest tam na drzewie jakieś trzydzieści parę metrów oddalone, nie wiem dokładnie ile. A korzystamy z dobrodziejstwa placu dla zabaw. Tu ogólnie jest ciężko cokolwiek znaleźć, tak żeby kogoś albo czegoś nie ustrzelić.
A tutaj mój tata strzela. Chyba trafiłeś.
Zerwał trochę teraz, popatrz, lewy górny róg.
A tam jest to białe butełko, to jest nasz cel.
A teraz do nas dołączyła jedna walkiria. Ustawia, ustawia się tutaj do strzału. Pozycja stojąca jej bardziej pasuje z tego, co widać. My musieliśmy zmienić pozycję, bo babsko za mało jest. To mówią, pierwsze koty za płoty. Nauczyła się nie przytulać do tego. To jest jej zupełny, absolutny debiut. A teraz z cyklu chodź, idziemy do domu, już wystarczy tego strzelania, nie?
Czekajmy jeszcze chwilę, aż skończy rany.
Nie mamy za bardzo wyjścia w tej chwili.
No, pol polubiła to.
Co?
Polubiła to.
Za bardzo, co?
No.
No dokładnie. Pani pierwszy raz się przyjęła do tego, do wiatrówki i stwierdziła, że to jest fantastyczny sport dla każdego. Można go robić samemu lub z kimś. Na działce, w parku, dosłownie wszędzie. A najlepsze jest to, że sprawia to, że jesteśmy właśnie w, w tym, jak się mówi, w present moment, jak ona to powiedziała. You are stuck in the present moment. You're not in the future, you're not in the past, you're in the present moment.